Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie z tej strony Space Empiria i obiecywany od dawna materiał, mianowicie materiał z dwóch masek, <laughs> znaczy z kolejnej maski antysmogowej. To jest maska, którą mniej więcej pół roku użytkowałem w takim ruchu ulicznym, jak tutaj widzicie. Już zamówiłem sobie nową, nowa wygląda jakby wizualnie tak, także różnica jest, ten cały pył tu pewnie by się u mnie w płucach gdzieś znalazł. No na szczęście staram się zawsze jeździć w masce, w takim ruchu jak tutaj widać. No i to ma swoje też zalety. No ale przechodząc już do, do właściwej maski, którą, którą teraz wożę ze sobą, jakby na sobie. To jest oczywiście żadna maska dedykowana rowerzystom. To jest normalna maska, słuchajcie, przemysłowa, spełniająca produkcji włoskiej, spełniająca jakieś tam normy europejskie. Tych norm jest bardzo, bardzo dużo, to sobie możecie na stronie, zaraz Wam podam, jak się nazywa dokładnie ta maska, wypisać, czy tam wy, wy, wylistować. Wielowarstwowa, z jednym zaworkiem i ten zaworek w zupełności wystarcza. Ale główna różnica między tą maską a tymi dedykowanymi polega na materiale filtrującym, którego tutaj po prostu cała maska jest jednym wielkim filtrem. Pamiętacie, w tej masce, którą poprzednio pokazywałem na filmie, materiał, jakby obudowa to jest to, a dopiero w środku był taki cieniutki listek, taka bibułka niemalże, która miała za zadanie wszelkie te zanieczyszczenia przefiltrować. No to się raczej nie mogło sprawdzić, to się faktycznie nie sprawdzało, dlatego zdecydowałem się jednak, że nie będę kupował takich masek, które są dedykowane i, i które, którą, których budowa właśnie wygląda w ten poprzedni sposób, tylko kupię normalną maskę przemysłową, gdzie filtr jest porządny, duży. Ona wizualnie, no wiecie, nie wygląda tak, nie wiem, nowocześnie czy fajnie, ale to nie, moim zdaniem no nie o to chodzi. Maska powinna umożliwiać Wam normalną jazdę oddychając nosem, a nie żebyście łapali powietrze, żeby trudność była w oddychaniu albo żeby para po prostu tutaj gromadziła się na tych wewnętrznych listkach i cała spływała Wam tutaj, prawda? Ta jest suchutka po przyjeździe do domu. Ona jest wielowarstwowa. Pokażę Wam tutaj już, myślę, że na tym screenie te warstwy. Ta zewnętrzna warstwa to jest taka siateczka. To Wam mogę pokazać na tej starszej masce, bo ona już trochę jest zdezelowana.
To ta siateczka, ona ma za zadanie, ona właśnie jest tutaj, prawda? To jest taka pół, półprzepuszczalna i woda po prostu, ona spływa po niej. Woda się nie dostaje. Ja jeździłem też w deszczu oczywiście, bo to inaczej nie, nie da się przecież. No i ona spływa, także ta cała środ, środek był suchutki, nie musiałem jej ściągać i tak dalej. Normalnie wróciłem do domu jadąc w deszczu i ona, mówię, z zewnątrz tutaj była wilgotna, bo wiadomo, tam ten deszcz, ale środek był suchy, wyschła, wszystko w porządku było. A woda, te krople wody właśnie po niej w większości spływają sobie, bo tak jak mówię, ta zewnętrzna warstwa to jest taka warstwa ochronna, przeciwdeszczowa. Oczywiście węgiel aktywny, wszelkie te najdrobniejsze zanieczyszczenia ona fajnie wyłapuje. Te aerozole, które czuć w spalinach, no jadąc naprawdę jest o wiele wyższy komfort jazdy. Dobrze, słuchajcie, ona kosztuje, jeżeli chodzi o model, to Wam tylko pokażę. Łatwo sobie to wygooglować. Maseczka nazywa się B L S zero trzydzieści F F P trzy. Koszt dziewięć siedemdziesiąt na różnych sklepach. To akurat jest pierwszy, który trafiłem po, po Google'ach. Możecie jakikolwiek wybrać, rzecz jasna, jaki tylko sobie tam życzycie, żeby zakupić. Ja nie jestem żadnym przedstawicielem tej firmy, ani nie mam żadnej prowizji od tego, że ja tą maskę reklamuję, ale mogę ją z czystym sumieniem polecić do, do takiej codziennej jazdy w, w dużym ruchu ulicznym. Sprawdza się naprawdę dobrze. Także to tyle z mojej strony. Hej!